Boże Narodzenie. Data, która dla wielu oznacza prezenty, przyjęcia i chwile spędzone z rodziną. Ale dla protestanckich chrześcijan Boże Narodzenie ma o wiele głębsze znaczenie, które wykracza poza ludzkie tradycje i prowadzi nas bezpośrednio do serca Ewangelii. Dziś wspólnie zgłębimy prawdziwe znaczenie Bożego Narodzenia z perspektywy protestanckiej, zagłębiając się w Pismo Święte i przypominając sobie majestat Bożego planu odkupienia dla ludzkości. Od Księgi Rodzaju Bóg obiecał zesłać Zbawiciela. Gdy Adam i Ewa upadli, ludzkość została oddzielona od Boga, ale Pan w swojej nieskończonej łasce już przygotował plan odkupienia. W Księdze Rodzaju godzina 3:15 znajdujemy pierwszą obietnicę Mesjasza. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej, ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Tym obiecanym Zbawicielem, narodzonym z niewiasty, jest Jezus Chrystus. Boże Narodzenie to świętowanie spełnienia tej wiecznej obietnicy. W Księdze Izajasza 9:6 prorok ogłasza: albowiem dziecię narodziło się nam, syn został nam dany, na jego ramieniu spoczywa władza. I nazwano go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Wyobraź sobie wpływ tych słów. Wieki przed przyjściem Jezusa na świat Bóg już przygotował drogę. Każdy szczegół wskazywał na narodziny tego, który przyniesie zbawienie wszystkim, którzy w Niego uwierzą. W Ewangelii Łukasza, rozdział 2, znajdujemy jeden z najpiękniejszych opisów narodzin Chrystusa. Aniołowie ukazali się pasterzom na polach i ogłosili: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. To ogłoszenie nie zostało skierowane do królów ani możnych, lecz do pokornych pasterzy, podkreślając prostotę i uniwersalny zasięg przesłania Bożego Narodzenia. Zbawiciel przyszedł na świat nie dla tych, którzy uważają się za wielkich, ale dla tych, którzy uznają swoją potrzebę Odkupiciela. Dla protestanckich chrześcijan Boże Narodzenie to okazja do przypomnienia i ogłoszenia, że Jezus jest centrum wszystkiego. On narodził się nie tylko po to, by być postacią historyczną czy wzorem dobroci. Narodził się, aby być barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. Jak napisano w Ewangelii Jana godzina 1:14, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas, pełne łaski i prawdy, i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką ma jednorodzony od Ojca. Świętując Boże Narodzenie, jesteśmy wezwani do refleksji nad głębokim znaczeniem wcielenia. Bóg stał się człowiekiem. Stwórca Wszechświata wstąpił do swojej stworzonej rzeczywistości. Król Królów przyszedł w pokorze, rodząc się w stajni, ukazując, że jego misją było zbawienie, a nie bycie obsługiwanym. To jest cud Bożego Narodzenia. Ale Boże Narodzenie przypomina nam również o naszej odpowiedzialności. Jeśli Jezus przyszedł na świat, aby nas odkupić, nasza odpowiedź powinna być pełna wdzięczności i posłuszeństwa.
Jako protestancy chrześcijanie jesteśmy wezwani do życia, które odzwierciedla światło Chrystusa, dzielenia się Jego przesłaniem miłości, łaski i przebaczenia z tymi, którzy są wokół nas. Pośród świateł, muzyki i uroczystości musimy utrzymywać nasze spojrzenie na Jezusie. Niech nasze pieśni będą jak pieśni aniołów, wysławiające Zbawiciela. Niech nasze prezenty będą odzwierciedleniem największego daru, jaki kiedykolwiek otrzymaliśmy, zbawienia przez wiarę w Chrystusa. I niech nasze serca będą pełne wdzięczności za bezwarunkową miłość Boga, objawioną w narodzinach Jego Syna. Więc kiedy gromadzisz się z rodziną i przyjaciółmi w te święta, pamiętaj, że prawdziwym powodem do świętowania nie są dekoracje ani uczty, lecz dzieciątko, które narodziło się w Betlejem. Emmanuel. Bóg z nami. Ten, który przyniósł nadzieję światu pogrążonemu w ciemności i który nadal przemienia życie do dziś. Niech te święta będą czasem duchowego odnowienia, przypomnieniem o dziele odkupienia Chrystusa i zaangażowaniem w Jego misję. Bo ostatecznie Boże Narodzenie dotyczy Jezusa. On jest doskonałym darem, powodem naszej radości i źródłem naszego zbawienia. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę w te święta, a imię Chrystusa niech będzie wywyższone we wszystkim, co robimy. Aby lepiej zrozumieć znaczenie Bożego Narodzenia, warto przyjrzeć się jeszcze innym prorokom Starego Testamentu, którzy mówili o przyjściu Mesjasza. Prorok Micheasz wskazał nawet dokładne miejsce narodzin Zbawiciela, mówiąc w Micheasza 5:2. Ale ty, Betlejem Efrata, najmniejsze wśród rodów Judy, z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władcą w Izraelu, którego pochodzenie od pradawnych czasów, od dni wieczności. Te proroctwa przypominają nam, że Boże Narodzenie było częścią Bożego planu od wieków. Każdy element opowieści o Bożym Narodzeniu ma znaczenie. Nawet okoliczności, w jakich narodził się Jezus, są pełne symboliki. Maria i Józef, ubodzy i pokorni, znaleźli schronienie w stajni, a Jezus został złożony w żłobie. To pokazuje, że Bóg wybiera to, co małe i niepozorne, aby objawić swoją chwałę. Narodziny Jezusa w ubogich warunkach są przypomnieniem, że prawdziwe bogactwo leży nie w ziemskich dobrach, lecz w obecności Boga w naszym życiu. Warto również zwrócić uwagę na mędrców ze wschodu, którzy przybyli oddać pokłon Jezusowi. Ich dary, złoto, kadzidło i mirra były nie tylko oznaką hołdu, ale także proroczymi symbolami misji Jezusa. Złoto reprezentowało Jego królewskość, kadzidło Jego boskość, a mirra zapowiadała Jego cierpienie i śmierć. Te dary przypominają nam, że Jezus przyszedł, aby wypełnić wszystko, co było zapowiedziane w Piśmie Świętym. Historia pasterzy, którzy jako pierwsi usłyszeli wieść o narodzinach Jezusa, również ma głębokie znaczenie. Pasterze byli ludźmi prostymi, często marginalizowanymi w społeczeństwie. To, że aniołowie ukazali się właśnie im, pokazuje, że Boże przesłanie jest dla wszystkich, niezależnie od statusu społecznego. Bóg zaprasza każdego do swojej rodziny, a Jego miłość nie zna granic. Boże Narodzenie to także czas nadziei.
W świecie pełnym chaosu i niepewności narodziny Chrystusa przypominają nam, że Bóg jest suwerenny i ma wszystko pod kontrolą. Jezus, który przyszedł na świat jako dzieciątko, jest jednocześnie Panem Wszechświata. Jego narodziny są dowodem, że Bóg zawsze dotrzymuje swoich obietnic i że możemy na Nim polegać. Niech te święta będą dla nas wszystkich czasem głębokiej refleksji i radości. Niech będą okazją do zbliżenia się do Boga, dzielenia się Jego miłością z innymi i życia zgodnie z Jego wolą. Bo ostatecznie Boże Narodzenie to nie tylko historia sprzed 2000 lat. To żywe przypomnienie o Bożej miłości i Jego planie dla naszego życia. Niech każdy dzień będzie odzwierciedleniem tej prawdy w naszym sercu i działaniu. Na magia i pięknie świąt Bożego Narodzenia odnajdujemy głęboką prawdę o Bożej miłości, która zniżyła się do nas w osobie Jezusa Chrystusa. To czas, by spojrzeć na krzyż, który rozpoczął się w żłóbku, i przypomnieć sobie, że narodziny Jezusa są początkiem nadziei dla świata. Otwórzmy serca na to przesłanie miłości i niech każdy z nas doświadczy prawdziwego pokoju, który tylko On może dać. Pamiętajmy, że w Chrystusie każdy dzień może stać się nowym początkiem, pełnym łaski i Bożego prowadzenia. Jeśli ten materiał poruszył Twoje serce, nie zapomnij zostawić swojego lajka i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych treści opartych na Słowie Bożym. Jeśli potrzebujesz modlitwy, koniecznie napisz w komentarzu. Chcemy wspólnie stanąć przed Bogiem w Twojej sprawie. Niech Bóg Was błogosławi i wypełni Wasze serca radością tego wyjątkowego czasu.